Cześć! Dziś odcinek trochę bardziej menadżerski. Porozmawiamy o tym, jak zbudować testerską ekipę marzeń. Taką, co znajdzie buga na kilometr, zanim kod jeszcze powstanie. Bo zespół QA to nie tylko ci od klikania po guziczkach, ale strategia, różnorodność i trochę magia. Magia, która sprawia, że rzeczy działają. Gotowy? To zaczynamy! Kim jest tester i dlaczego nie wystarczy jeden? Wyobraź sobie projekt jak restaurację. Deweloperzy, programiści to kucharze. Product ownerzy to kelnerzy, którzy serwują produkty klientom. A team QA to ci, którzy sprawdzają, czy danie nie jest przepalone, zupa nie jest zasłona, a rachunek się zgadza. QA dba o jakość nie tylko na talerzu, ale i w procesie przygotowywania. Dlatego nie ma jednego typu testera. Mamy testera manualnego, specjalistę od klikania z głową. To nie osoba losowo klikająca wszystko po kolei, ale użytkownik z supermocami. Zna scenariusze, umie je zweryfikować, znajdzie to, co umknęło deweloperowi. I jest niezastąpiony, gdy trzeba ocenić UX, przeprowadzić testy eksploracyjne czy walidacyjne. Potrafi też szybko reagować, testować ad hoc, zgodnie z intuicją i doświadczeniem. Tester automatyzujący. Ten, co pisze testy, które klikają za niego. Automatyzuje scenariusze, które są powtarzalne, nudne, czasochłonne. Dzięki niemu testy regresji to kwestia godzin, a nie dni. Używa narzędzi i frameworków i umie programować. Ale uwaga, automatyzacja ma sens, gdy mamy stabilne funkcjonalności i jasne wymagania. Analityk QA, mistrz kontekstu i wymagań. Zna wymagania lepiej niż ich autor. Zadaje trudne pytania. Co jeśli klient nie ma internetu? A co jeśli wartość to null? Potrafi przygotować dokumentację testową, wymyślić przypadki testowe i przewidzieć ryzyka. Drużyna testerska wymaga różnych ról i różnych umiejętności. A skoro już wiemy, jakie role mogą się pojawić, to czas odpowiedzieć na pytanie, ilu tych bohaterów potrzebujemy? A to wszystko zależy od projektu. Przy prostych projektach wystarczy tylko jeden tester manualny. Przy rozbudowanych aplikacjach z API, backendem, frontendem potrzeba całej kombinacji. Tester manualny do interfejsu użytkownika, automatyzujący do regresji i integracji, analityk QA do przygotowywania przypadków testowych. Reguła kciuka? Jeden QA na dwóch, trzech deweloperów. Ale to tylko punkt wyjścia. Duże, rozproszone zespoły, wysokie wymagania niefunkcjonalne, np. wydajność czy konieczność testowania sprzętu znacząco podnoszą zapotrzebowanie. Ale zespół testerski to nie tylko liczby i stanowiska. To też podejście do jakości jako całości procesu. Spójrzmy więc teraz szerzej, na czym jeszcze polega rola QA.
QA nie tylko jest tym od testów. Dobry QA pyta, czy mamy wymagania, czy build się deployuje, czy testy się odpalają, czy wiemy, kiedy co testujemy. Patrzy na cały proces delivery jak na linię produkcyjną. Od pomysłu, przez kod, testy, aż po wydanie. QA powinien być liderem jakości, wskazywać miejsca ryzyka, pilnować standardów, doprowadzać do retrospekcji, gdy jakość spada. I przede wszystkim budować kulturę, w której jakość to sprawa każdego, nie tylko testera. Skoro wiadomo już, że QA to filar procesu, to przyjrzyjmy się teraz, jak najlepiej ułożyć współpracę QA z deweloperami. Wybór modelu ma ogromne znaczenie dla efektywności, jakości i komunikacji. Przyjrzyjmy się zatem trzem najczęściej spotykanym podejściom. Model pierwszy: jeden centralny zespół QA. W tym podejściu istnieje osobny zespół testerów, który obsługuje wiele zespołów deweloperskich. Taki model pozwala na centralizację wiedzy, spójny zestaw narzędzi, jednolitą dokumentację i możliwość tworzenia standardów testowania. Wyodrębniony dział QA sprawdza się dobrze w firmach, gdzie testowanie wymaga specjalistycznych kompetencji, np. testy wydajnościowe. Wadą może być oddzielenie QA od codziennego rytmu zespołu deweloperskiego i dłuższy czas reakcji. Model drugi: QA przypisany do zespołu deweloperskiego. Tutaj tester jest częścią zespołu deweloperskiego. Bierze udział w codziennych stand-upach, planowaniach, retrospekcjach, zna kontekst, widzi zmiany na bieżąco i może szybko reagować. W tym modelu QA wspiera zespół bezpośrednio i współtworzy jakość. Minusem może być brak szerszego wsparcia, ryzyko samotności testera i brak standaryzacji między zespołami. I model trzeci, którego jestem największym zwolennikiem, hybryda. QA w zespole i gildia QA. To chyba najbardziej popularne podejście w firmach stosujących metodyki zwinne i jest najbardziej elastyczne. Testerzy są przypisani do konkretnych zespołów, ale regularnie spotykają się jako wspólnota QA. Chapter, gildia, gildia ekspercka. Wymieniają się wiedzą, budują wspólne standardy, dzielą narzędzia. Pozwala to łączyć bliskość zespołu z siłą organizacyjną i doświadczeniem QA. No dobrze, skoro już wiemy, kim powinni być nasi QA-owcy i jak mogą współpracować z zespołami deweloperskimi, to czas odpowiedzieć na pytanie, jak ich zrekrutować, dobrać i utrzymać. Innymi słowy, jak budować skuteczny zespół QA. Po pierwsze, oceń produkt. Co testujesz? Front, backend, API, dane, integrację, wydajność. Rodzaj testowanego systemu wpływa na potrzebne kompetencje. Aplikacja mobilna potrzebuje innego QA niż system bankowy. Po drugie, dobierz osoby. Techniczne, analityczne, eksploratorów. Nie potrzebujesz samych automatyzatorów. Kluczowa jest różnorodność i dopasowanie do stylu pracy i do typu projektu. Po trzecie, daj im czas na naukę. QA musi rozumieć produkt, nie tylko klikać. Im większe zrozumienie działania systemu, tym skuteczniejsze testy i im bardziej trafne pytania. Po czwarte, uwzględniaj QA od początku. W planowaniu, refinementach, rozmowach z biznesem. Tester, który zna kontekst od początku, szybciej znajdzie problemy.
I po piąte, wspieraj rozwój. Konferencje, kursy, czas na eksperymenty. QA to inwestycja. Rozwijaj ich umiejętności, dziel się wiedzą, zachęcaj do budowania standardów i narzędzi. Zbudowanie dobrego zespołu QA to proces, nie sprint na 100 metrów. Wymaga przemyślanych decyzji, dobrej komunikacji i wsparcia od reszty organizacji. Ale efekty? Bezcenne. Gdy jakość jest wspólnym celem, wszyscy wygrywają. Podsumowując, dobry zespół QA to nie zbieranina testerów, ale komplementarne kompetencje. Każdy wnosi coś unikalnego. Jeden testuje, drugi automatyzuje, trzeci rozumie wymagania lepiej niż analityk biznesowy. QA to nie rola przypisana na koniec projektu. To mindset obecny od pierwszego pomysłu do ostatniego commita. Jakość nie zaczyna się w testach, ale w rozmowach. Zły QA znajdzie bugi. Dobry QA sprawi, że nie powstaną. Doskonały QA zrobi to, zanim ktokolwiek zapyta. Proces bez QA może zadziałać, ale z dobrym QA zadziała przewidywalnie, bezpiecznie i bez wstydu przed klientem. Jeśli masz QA w swoim zespole, doceń go. Jeśli go nie masz, poszukaj. A jeśli sam jesteś QA, bądź dumny, robisz ważną robotę, której efektu nie zawsze widać, ale za to bardzo czuć, gdy jej zabraknie. A więc jak budować zespół, który testuje nie tylko kod, ale i nie nadwyręża cierpliwości deweloperów i innych uczestników projektu? Zacznij od ludzi, różnorodnych, zaangażowanych, z jakością we krwi. Połącz kompetencje techniczne z komunikacyjnymi. Zadbaj o współpracę, nie rywalizację. Testerska ekipa marzeń to taka, która rozumie produkt, użytkownika i menadżera, nawet tego najbardziej zestresowanego przed deployem. I to wszystko na dziś. Pamiętaj, tester nie jest w projekcie po to, by przeszkadzać, ale by pomagać. Jakość to nie sprint, to maraton. A dobry QA to ten, który umie wziąć głęboki oddech i powiedzieć: zacznijmy od test planu. I jeszcze jedno. Budowa zespołu testerskiego to nie tylko pytanie o kompetencje, ale też zaufanie, relacje i kulturę pracy. Jeśli uda Ci się stworzyć taką ekipę, to nie tylko będziesz mieć mniej bugów, będziesz mieć ludzi, którzy potrafią przewidzieć kłopoty, zanim w ogóle zapukają one do drzwi. Do usłyszenia i niech bugi będą z Wami jak najdalej. Cześć!